O, nareszcie jest. Proszę!
Siema, siema.
Ile można czekać? Masz wszystko?
A, daj, wszystko mam.
Weź tutaj mi tutaj wyrzuć. Jaki jest plan?
Ta, dobra, w ogóle tutaj długo obmyślałem ten plan w nocy i tutaj muszę ci powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz.
No.
To czekaj, muszę, czekaj, pójdę do mojego samochodu po tablicę z planem, zaraz wrócę.
Okej.
Dobra, jestem, jestem.
No nareszcie.
Ale zabiorę tutaj ten dywan. Muszę tutaj rozłożyć tablicę moją.
Mam nadzieję, że dobry plan obmyśliłeś, bo to jest bardzo trudna misja.
No to chłopie, długo się nad tym zastanawiałem. I pyk. Dobra, to ja tablicę. I teraz patrz. Mam tutaj badyla, będę ci pokazywał. Tutaj widzisz?
Tak, widzę, no.
Ale jest pokazane tutaj e, jakby kiedy kursują jakby te samochody z dostawą złota i jakby ochrona, kiedy się zmienia ochrona.
Tak. Okej, no widzę, widzę.
Mhm. Tutaj musimy zaatakować w nocy, bo w dzień to wiesz, w dzień będzie dużo ochrony i tak dalej. W nocy tam będzie e, czekał jeden typ, jakby tam będzie jechał furgonetką taki jeden typ, musimy go załatwić i przybierzemy się jakby w jego ciuchy.
No.
W sumie to nie trzeba, bo już mamy garnitury, więc możemy w naszych.
No. Rozumiem, rozumiem.
No i musimy tutaj zaatakować w nocy, tutaj masz swoje itemki. To masz, no już myślę, że ci nie przydadzą te rzeczy w sumie.
Okej. Myślę, że nie. Masz pistolet, okej.
E, Pistolet.
Masz, masz jakieś maski?
E, e, dla ciebie mam maskę, dla mnie nie, bo mi się nie przyda, bo ja mam trochę inną ro- rolę. To będziesz kierował busem, a jeszcze tutaj tarczę ci dam na wszelki wypadek.
Okej, dobra. No. Do, to wystarczy wszystko tutaj teraz.
Jeszcze smoki ci mogę dać, kilka smoków.
To daj tutaj kilka. Tutaj jest...
Ale to widzisz, w nocy, umówmy się o dwudziestej drugiej trzydzieści, przyjdę do ciebie jakby i będziemy stąd wyruszać.
No.
Albo nie, w sumie może nie koło ciebie, bo to będzie podejrzane.
Okej, dobra.
Umówmy się przy Orlenie, dwudziestej drugiej trzydzieści.
Okej.
No i w sumie to jest cały plan.
Dobra.
Dobra, musi nam się udać.
Ninja nigdy się nie poddają!
Ninja nigdy się nie poddają.
Brachu, jesteśmy tutaj ogólnie już przed tym bankiem. Jaki jest plan? Powiedz, co mam zrobić?
Dobra, ogólnie tak, masz naładowany pistolet.
Yy, czekaj, sobie tutaj yy, naładuję. Yy, o, pan, dobra.
Dobra, mam tutaj smoki. Ogólnie plan jest dosyć prosty. Robimy tak. E, ty idziesz tam od tyłu, tam jest taki van biały.
No.
I tam jest taki koleś, co zaraz będzie właśnie podjechał i zaraz przeładowywał złoto. Musisz się zakraść jakby do jego kabiny i go skasować.
Okej, no.
Na mój znak. Ja tam wejdę do banku i przez okno ci będę machał rączką i wtedy na mój znak e, masz tam pobiec. Ja mam tutaj, zobacz, mam tutaj kartę taką i ta karta jakby mogę wejść potem tam na zaplecze banku, tutaj ukradłem ją wcześniej, się przygotowałem.
No, czaję, czaję.
No jak dam ci znak łapką, biegniesz tego typa w wanie, kasujesz go, ja potem jakby od tyłu zaplecza wejdę do ciebie, jakby tam do tego złota i wtedy możemy stamtąd odjeżdżać.
Okej, dobra, to ja jestem gotowa, mam tutaj gdzieś podejść?
Nie wiem, możesz tutaj w tym e, samochodzie być, ja po prostu przez te okno ci będę machał łapką.
Okej, dobra.
Dobra, to powodzenia, niech moc będzie z tobą. Lecę.
Dobra, to leć. Czekam na znak od Bracha. O, jest tam, dobra, dał mi znak. Lecimy, zakradam się, mam naładowaną spluwę. To jest ten czas, dobra. Pan, dobra, został, został trafiony. Teraz go obezwładniam, obezwładniam go, on nie, nie może mi uciec, nie może mi uciec. Gonię go tutaj jak najszybciej, bo on mi ucieka, nie może być żadnych światła. Pokonany, pokonany, teraz jest misja Bracha, dalsza część jego.
Dzień dobry, dzień dobry. A ja tutaj po odbiór przyszedłem, po odbiór.
Jest tam, dobra. Wsiadam tutaj.
Mhm, a to jest moja karta. Dobra, no to ja też biorę tego pana. A dobra, jeszcze mam do pana pewną przesyłkę.
No udało się. Dobra, zadaję mu smoki.
Masz smoki na łeb.
Dobra, dobra.
Szybka kasacja, szybka kasacja.
Załatwię go, ukradnie, ukradę go.
Dobra, no, szybko tutaj. Dobra, brachu, jesteś, jesteś?
Jest tam, odpalać?
Dawaj, tak, odpalaj, jedziemy. To jest złoto zapakowane.
Dobra, szybko lecimy.
Dawaj.
Dobra, uciekamy, lecimy.
Ty, syreny słyszę, dawaj, jeszcze tą smoke.
Dobra, szybko wiejemy, wiejemy. Cichy i Brachu są ścigani przez policję. Postanowili ukryć się w tłumie na paradzie. Brachu, pogoni nas policja, szybko musimy tutaj uciekać, dawaj, biegnij.
Dawaj szybko. Ej, parada jest jakaś, dawaj do tłumu.
Masz rację, dawaj, schowamy się w tłumie, teraz nas nie znajdą.
Dawaj, tędy, tutaj, tutaj.
Chyba, chyba nas nie widzą, chyba nas nie ścigną, boję się.
Trzeba się przycisnąć. Dobra, dawaj do tej rudery.
Patrz, jest jakiś dom. Ukryjmy się tutaj w tej ruderze, dawaj, szybko. Jak najszybciej.
Lecimy.
Patrz, patrz, co tu jest za dom tutaj.
A co to jest?
Nie wiem, co to za rudera jakaś, chyba zamknij drzwi.
Dobra, zamykaj, zamykaj. Trzeba zabarykadować.
Schowamy się tutaj, dobra, dobra. Jak najszybciej, jak najszybciej. Chyba ich tam nie widzę, chyba nas nie ścigają.
Ale gdzieś na dół.
Dobra, dawaj, schowamy się tutaj jak najszybciej. Dobra, tu mamy szansę się schować. Myślę, że nas znajdą.
A, dawaj, dawaj.
Myślę, że nie powinni, to ja wszystko przemyślałem. Ja akurat wybrałem godzinę, kiedy jest parada, więc to raczej będziemy bezpieczni.
No dobrze.
Przeczekajmy jakieś dwie godziny i możemy wyjść.
Dobra, dobra. A gdzie będziemy potem uciekać? Do jakiejś tajnej bazy? Co zrobimy potem?
Nie, później myślę, bo oni nie widzieli jakby naszych twarzy. Jedna osoba widziała moją, ale już się jej pozbyłem, więc potem możemy normalnie funkcjonować.
Okej, no dobra, to dobra, może teraz tutaj przesiedźmy sobie i tak dalej, tymczasem jak nas szukają.
A, przy...
Mamy pieniądze w ogóle, ukradliśmy kontenery pieniędzy, jesteśmy bogaci teraz.
No, no, no. Chłopie.
Chyba to odczekajmy tutaj już tutaj ten moment, tak tyle, potem normalnie wyjdziemy na powierzchnię.